No niestety 1-0 Koreańczyk wygrywał ładnie tutaj. Ten pierwszy atak Nerchia był bardzo fajny, ale potem nie pociągnął, nie dał rady zniszczył armię. Tylko co z tego, że zniszczył armię? Jak lepiej było, gdyby zniszczył ekonomię Teranowi, bo armię Teran ładnie odbudował sobie czołgami. Podchodził coraz to bliżej i sami no niestety zauważyliście, jak to wszystko się skończyło. Po prawej stronie u góry jest Polt, po lewej stronie u dołu natomiast jest Nerchio. Tu macie też, jeżeli się nie mylę, napis, że to jest Nerchio, że Elfi równa się Nerchio. Mapa to Daybreak, wybrana przez Polaka, co ciekawe. To mnie troszeczkę zastanawia, że on ją wybrał, bo wydaje mi się, że tutaj no Terran ma bardzo ładne możliwości harasowania tej linii wydobycia. Tu owszem, można wcześniej złapać te mediwaki, ale tutaj ciekawie może być wszystko rozgrywane, tym bardziej na przykład gdyby poszedł Polak w muty, to tu są małe problemy z tego względu, że Marinesy łatwo jest ustawić w dobrym miejscu, także muty nie są w stanie szybko uciec, trzeba lecieć albo w prawo, albo w lewo, no jak Marinesy z dwóch stron podbiegną, to wtedy jest problem dla tych jednostek. Jednak kolejna fajna sprawa to jest i na tej mapie to jest ilość możliwości przebiegnięcia jest z paru stron dla Zerga, który jest, jak wiem, bardzo mobilny. Jeżeli pozbędzie się tych kamieni, no to może naprawdę jest parę ścieżek do bazy przeciwnika, który może sobie wybrać z każdej strony, spróbować go obiec i no to się może opłacić po prostu wybór tej mapy. Zobaczymy, co wykombinuje. Ja obstawiam, że będzie jakiś mocny push Polaka z dwóch baz. Mam taką nadzieję, że on właśnie to zrobi. I dlatego przede wszystkim trzymamy za niego kciuki. Jest ekspansja przy 14, co ciekawe, nie przy 15, jak zwykle to jest, więc trochę wcześniej ta expa. To jest dosyć ciekawe, tylko czy Polak się zapomniał, czy po prostu tak postanowił zagrać. Kiedyś było standardem, że ekspansję się stawiało przy 16, potem zeszło się do 15, a teraz Polak albo się pomylił, albo po prostu walnął 14 i ma jakiś plan na to. Co natomiast Polt wykombinuje, jak widzimy, na razie nie ma żadnych gazów, a ja może jeszcze wam powiem, skoro się tutaj zbyt dużo nie dzieje, parę słów na temat tego turnieju, kto jeszcze w dniu dzisiejszym będzie tutaj grał, bo to jest oczywiście pierwszy ćwierćfinał, nie, to nie jest ćwierćfinał, ćwierćfinał już będą później, to jest pierwsza runda, w dniu, to jest, co to jest? To nie jest to, co było mi tutaj potrzebne, to jest MSI, a to były kwalifikacje, bo widzę, że część graczy dostało się z kwalifikacji. Wcześniej MSI Pro Cup nie miało kwalifikacji, z tego co mi wiadomo, był to turniej na zaproszenie, a stąd też Elvis się tam znalazł z kwalifikacji. To już dużo wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi o sam turniej, już tutaj mam i już wam mówię dokładnie, jak wygląda drabinka w nim. Oczywiście jest szybka ekspansja ze strony Polta, próbuje zniszczyć supply depot, żeby się potem nie sfailować, nie chcąc naciskając na niego. Tak więc powiem wam, co w dniu wczorajszym było. Otóż grał Dystar z White Room, przegrał Dystar 2-1 po bardzo fajnych meczach.
bardzo emocjonujących. Potem Torzain wygrał z White'rą, no i w półfinale będzie Torzain kontra Puzzle. W kolejnym meczu był Dimaga kontra Titan, też Dimaga świetnie próbował grać Bane'ami, ma z Bane'y i Lingi na Protossa w late game, to coś, co jest rzadkością, oczywiście były dropy z tego, no ale w końcu wygrał to wszystko Titan i zmierzył się potem z Puzzle, który wygrał z Elvisem, który to Elvis dostał się z kwalifikacji do MSI Pro Cup. No a teraz mamy mecz oczywiście Polt kontra Nerchio, a kolejny mecz, jeżeli się nie mylę, to będzie Symbol kontra Adelscott. Mam nadzieję, że potem ktokolwiek wygra Symbol Adelscott będzie grał ze zwycięzcą tego meczu, więc mam nadzieję, że to będzie tutaj autentycznie Nerchio. Więc co jeszcze nas czeka? A, jeszcze czeka Toad i Artist w kolejnej rundzie, a na zwycięzcę meczu to Artist czeka już Violet, czyli Violet, czy jak to się zwało. Gracz, który zajął drugie miejsce w ostatnim MSI Pro Cup, przegrał z Torzainem przegrał. To, jeżeli się tak dobrze mówię, z Torzainem przegrał. I teraz mamy już, zobaczmy, co się dzieje. Podwójny gaz ze strony Nerchia, który gra na koncie Elfiego. Jest Roach Warren, więc widzimy, że sami Roachami będzie chciał na początek grać. Nie ma Evolution Chamber jak ostatnim razem podwójnego, co jest no, ciekawe. Nie widzimy, że też nie ma Spine Crawlera. Ten Roach Warren jest troszeczkę opóźniony, gdyby miał na przykład bronić przed Helionami, ale jako że Polak wie doskonale, że jest ekspansja, jest kolejna ekspansja, więc podwójna ekspansja ze strony Polta, czy potrójny Command Center i będzie tutaj produkował raz non-stop SCV-ki, dwa kolejne muły, więc ekonomię będzie miał dosyć mocną, dosyć szybko. Ciekawe, co Polak na to wszystko wykombinuje. Bo ja już tutaj widzę, że będziemy mieli oczywiście pierwsze Heliony i Marinesy też będą chciały się dostać. Jest podwójny Engineering Bay, więc mocne upgrade'y dla piechoty się możemy spodziewać. Trzy królowe, w tym jedna do rozprzestrzeniania creepu. Jeżeli dwa creep tumory są obok siebie, ten creep jest szybciej się rozprzestrzenia wtedy, więc im więcej creep tumorów, tym lepiej. No i jest kolejna expa ze strony Nerchia. No tutaj trochę zaszalał dosyć, no nie jest jakieś bardzo szybko na Protossa się bierze ekspansję w około czwartej minuty, tu już leci ósma minuta i teraz czy to zostanie tajemnicą dla Polta? Czy to będzie tajemnica Nerchia? Chyba jednak nie, bo już Heliony jadą to zobaczyć, no i jak on to wykombinuje. Już zeskautował i co, jaka będzie teraz odpowiedź Polta? No nie ma on zbyt dużo minerałów w tym momencie, nie ma możliwości, nie ma też przede wszystkim budynków, w których mógłby produkować armię, która byłaby w stanie zaatakować. Nerchio ma już tutaj swoje pierwsze dwa roache, będzie musiał przegonić te Heliony, które są jednak bardzo szybkie. Tu jest mały problem według mnie ze strony Nerchia, powinien tu coś postawić, żeby trochę blokować tą rampę, żeby przeciwnik miał problemy. Królowa próbuje przegonić, oczywiście ma zasięg odpowiedni, bo zasięg to 5. No i teraz ucieka, nie chce być spalona przede wszystkim.
Więc Heliony trochę chciał tutaj poharasować, nie dały rady. Creep bardzo ładnie jest rozprzestrzeniany, podoba mi się to. Polak pamiętał o tym, w poprzedniej grze też pamiętał, no ale Polt jednak skanami i potem bardzo szybko się pozbywał tych creeperów. Na coś czeka ta dronka, czeka na kolejną haczerkę, więc jest makro hacza ze strony Polaka, a jak już powiedziałem, tutaj byłoby dobrze, gdyby coś postawił, żeby jednak trochę blokować, bo jeżeli Heliony wjadą, to będzie mimo wszystko problem. 4 roache plus 1 do ataku, plus 1 do obrony. To jest melee atak oczywiście tylko dla lingów i dla broodlordów, oczywiście dla broodlingów oraz ultralisków. Do obrony jest dla wszystkich jednostek naziemnych. Ekipa remontowa już się dobiera do Helionów. Trzeba przebić, trzeba naprawić to wszystko, wyklepać. To niczym Najman Mate, tak więc pierwszy suchar w dniu dzisiejszym już oficjalnie był. No i Nerchio sprawdza, chce zobaczyć, co go tutaj czeka. Nie zobaczy czegoś, czego już wcześniej nie widział, czyli zobaczy oczywiście baraki w dużej ilości, no cztery baraki, zobaczył dokładnie addony, wie, czego się spodziewać. Teraz musi się przygotować tylko na to wszystko. Jest Infestation Pit już w drodze. Będą potrzebne naprawdę dobre te fangale, żeby się zająć tutaj tą armią przeciwnika. No i przede wszystkim lingi będą musiały też być dosyć szybkie i mocne. Upgrade'y już są w drodze, plus 2 do ataku jest już w drodze. Zastanawiam się, czy Polak będzie próbował przejść jakoś szybciej. No nie wygląda to, żeby próbował przejść szybciej w Broodlordy. To trochę byłoby zbyt chore w 10. minucie próbować do tego techować. Roache na przodzie przede wszystkim da radę złapać, ale szkoda, że nie dał rady złapać. Teraz kolejne Roache podchodzą, a jednak da. Jednak Nerchio bardzo ładna kontrola, złapał tą armię. Polt się już szykuje z kolejną ekspansją, zobaczył to w tym momencie Nerchio i powinien pomyśleć, żeby jakoś przeciwnika zaatakować. Zero spine'ów. Widzimy, że Polak nie inwestuje w żaden sposób w spiny. Za to zainwestuje za chwilę w kolejną ekspansję, już tam drona jedzie, trochę tych minerałów na to brak. Jest Spire, jest Hive w 12 minucie, Hive ze strony Polaka. To można powiedzieć, że jest dosyć szybko, więc teraz będzie chciał poatakować. A tak jeszcze swoją drogą, nie ma 1080p, bo też dużo osób mnie spamuje właśnie gadu, żebym powiedział, o co chodzi, z tego względu, że nie mam transferu na modemie, tyle, żeby mogę z dwa streamy maksymalnie zrobić w 1080p, trzymam to, już jeden stream był, trzymam ten transfer na jeszcze lepszą po prostu imprezę, myślę, że na finał MSI Pro Cup. Zobaczymy, po prostu muszę to dobrze rozdzielać, bo w tym miesiącu szykuje się dużo imprez do streamowania, jest 1-1 w upgrade'ach, fajny wall-in, w sumie podoba mi się ze strony Polta, że on coś takiego zrobił. Lingi nie zrobią teraz run-by'a.
I roache grzecznie czekają, aż przyjdą tutaj oczywiście infestory. Powinniśmy niedługo zobaczyć pierwsze koruptory, jak tylko Spire się skończy. Trochę mało minerałów ma tak na poważnie w tym momencie jeszcze Polak. Widzimy, że wydaje bardzo dużo na technologię. Jest no 3700, to jak na Zerga na technologię jest dosyć dużo. Teran oczywiście z tym zawsze jest trochę do przodu. Dochód w tym momencie jest, no widzimy tą różnicę, widzimy tą siłę mułów. Ilość harvesterów jest większa dla Nerchia, ale muły robią swoje, jest też 600-700 minerałów momentami. Lepszy dochód dla Polta. Ile on ma orbitali? To jest dobre pytanie. Raz, dwa, trzy orbitale, tylko czwarty już jest w drodze. No i teraz wychodzi Polt, to byłby dobry moment do zaatakowania, ale czołgi zostały już zsiege'owane, więc tu trzeba się wycofać i poczekać na te Broodlordy. Wcześniej po prostu będą potrzebne, przeciwnik nie ma jeszcze żadnych wikingów, to dobry znak, zero wikingów na polu walki, bo jeżeli wejdą Broodlordy na czas, tu nie będzie żadnych problemów. To trzeba teraz go przetrzymać jak najdalej od naszej bazy, podlecieć koruptorami gdzieś z tyłu, schować się, zrobić po prostu Broodlordów tyle, ile się tylko da, ale widzimy, że jeszcze trochę tych sekund brakuje do Greater Spire. Ile się da i po prostu przejechać po tym i przy odrobinie szczęścia Polt nie będzie posiadał takiej armii, jaka będzie mu potrzebna, żeby się wybronić z tym. Ile on ma teraz? Ma tylko jeden starport, więc wikingów będzie mało. Naprawdę ich produkcja będzie mikroskopijna, raptem dwa wikingi w jednej serii produkcyjnej to będzie za mało na te wszystkie broodlordy i koruptory. Trzy koruptory już są, rusza teraz Polt do ataku. Teraz będą bardzo ważne przede wszystkim fangale ze strony Polaka, żeby łapać tą armię, żeby ona się tutaj nie ruszała. To jest raz, a dwa oczywiście to, jak broodlordy będą działały. A wiecie, przy okazji, wiecie, jaka jest najlepsza kontra na Fangale, jak się gra Teranem? To jest 16 medivaków i uwierzcie mi, nie ma mocnych, żeby cokolwiek się zało. MMA takie grywa. No i teraz jakieś Fangale będą tutaj? Nie. Chowa je Polak, nie chce ich zużywać, dochodzi do wniosku, że nie ma sensu, bo i tak tutaj by nie walczył w tym momencie. No i Polt wycofuje się, udało mu się zrobić to, co chciał, zabezpiecza sobie bezproblemowo ekspansję. O to chodziło, przegonić przeciwnika, zabezpieczyć się. Dwa tory już są, upgrade'y +1 do ataku dla jednostek fabrycznych, 3-3 w drodze dla, tutaj jest dla, o, proszę bardzo, Command Center zmieni się zaraz w Orbitala, ależ w gorszym momencie nie mógł wejść w to wszystko Polak. On jeszcze tutaj chce zwolnić po prostu trochę supply'a, bo jest mu totalnie niepotrzebny na tych roachach, one się nie przydadzą. Będzie chciał się wbić do środka, tak też jest w tym momencie, wbija się, oczywiście traci to wszystko. No dobrze, że były ten wszystko zastawione. Nawet jeszcze parę jednostek chyba da radę zniszczyć. Tak też jest. Padnie ktoś? Tak, padła przynajmniej jedna. Zakopał się i może wymusić za chwilę skana, więc to też jest jakaś strata, ale ja tutaj widzę medivaki, są dwa. Jeżeli Polak dałby radę, to zorientować się, co się dzieje. Zorientował się, tu już drop się szykuje dosyć duży. Są dwa infestory, potrzebne są jednak fangale w tym momencie. Co się dzieje? Polak już się tutaj powinien wybraniać. Gdzie są fangale? Gdzie są fangale? Był jeden fangal. Kolejne też powinny być na czas. Jeszcze jeden, ale Polt bardzo ładnie splituje tutaj swoją armię w tym momencie. Nie ma już energii na fangali, trzeba wrócić lingami jak najszybciej.
Spore Crawler tutaj są niszczone, za chwilę są zniszczone, więc będą mogły medivaki podlecieć. W międzyczasie armia się robi coraz potężniejsza, tylko trzeba ten drop wybronić tak na poważnie, ale żeby się teraz przydał jeden fungal tak na poważnie na tą armię, bo nie daje rady Nerchio tutaj się wybronić. Kolejne lingi są już zmuszone, żeby podbiec. Oczywiście spawning pool nie zostanie zniszczony. Cztery wikingi już w drodze. Polt doskonale wie, co się dzieje. Wie, na co powinien uważać. Kolejny jest Sensor Tower rozstawiony i teraz no, widzi coraz więcej Koreańczyk. Jego armia się już zbiera, dosyć mocny oddział się tutaj szykuje do ataku, 113 do 120, no mniej więcej to samo. I jest skan i Polt ucieka. Gdyby Polak wiedział, co tu się dzieje, ruszyłby do ataku, gdyby widział tą armię. Ale szkoda, że on tego nie widzi. Tutaj się jeszcze ganiał chyba z tym dropem jednym. Kurczę, co za szkoda, gdyby dał radę ruszyć. Jaka duża przewaga była. I dobrze widzę, jest kolejny Spire, więc będą bardzo mocne te Broodlordy. Będzie szedł w maksymalne upgrade'y teraz Polak. Wiemy, że upgrade'y strasznie wolno się robią dla jednostek latających. To jest, one się robią wieczność, tak na poważnie. 160 sekund czasu StarCrafta to jest olbrzymia ilość. I teraz no, byłby dobry moment, żeby Polak jednak mimo wszystko już ruszył, zaatakował, bo no, jest na limicie. On jest na limicie, Terran jest na limicie. Dobry moment, żeby po prostu ruszyć, ale w międzyczasie kolejny drop, fangale są tu potrzebne. Udało się złapać jeden fungal. Infested Terranie rzucani, żeby pozbywali się tych medivaków, a poza tym miał energię na to wszystko. No i Polak znowu ma tutaj problem i cofnął, minął się z armią przeciwnika. Chyba będziemy mieli wymianę baz, czy ruszy Polak? Rusza swoimi wszystkimi Broodlordami. Trwała tam walka z kamieniami, jednak przegrały to kamienie. Ekspansja została zniszczona. No i Polak w tym momencie bardzo drogo może zapłacić za to wszystko, ale to jest imba. To są imba Broodlordy, tak na poważnie. Ich jest tutaj olbrzymia ilość dokładnie w tym momencie. To jest aż 12 Broodlordów. Tu nie ma na to mocnych, wikingi już się zbierają, fangale są teraz potrzebne, podlatują po to wszystko koruptory i czy da radę? Broodlordy się utrzymują, ale tutaj ekspansja jest zniszczona za chwilę, już nie będzie żadnych lingów. Teraz udało się tą armię oczywiście przegonić. Pięknie sobie Polak radził, ma już tą masę krytyczną, z którą sobie da radę, no ale powinien pomyśleć, żeby pozbyć się jednak tego. O, widzimy, że Spine'ów parę postawił, ale nie może Greater Spire stracić. Potrzebuje więcej Broodlordów, jeżeli straci Greater Spire, będzie bolało. Dobrze, ma przynajmniej normalny Spire. Już właśnie tworzy normalny Spire, kolejne koruptory są w drodze. No i to jest moment dla Polaka, żeby ruszyć trochę, zaatakować mimo wszystko. Koruptory się już zbliżają, jest, no już oczywiście bardzo szybko medivaki zostaną zniszczone, tutaj nie ma dwóch zdań z tym. No i teraz ile jest tych infestorów? Infestorów 7, Broodlordów 10, koruptorów 19 aż. Oczywiście tutaj to zostanie zniszczony Command Center. Zero szans, żeby Wikingi dały radę cokolwiek zrobić. Polak teraz musi się tylko dobrze zebrać i po prostu rozwalić tą wielką armię. Polt musi dropować i tu cały czas trwa ta walka, cały czas te Marinesy biegają, to już jest lekkie przegięcie, Roache przebiegają przez to wszystko. A inwestory, gdzie one poszły? Co to miało być?
Co to miało być z tymi infestorami? Oddał 7 infestorów. 7 infestorów oddanych za darmo. Najgorsza rzecz, jaką mógł zrobić Polak w historii. Stracił wszystkie infestory. Po prostu ruszył tymi broodlordami i razem z nim infestory poszły jeszcze. Koruptory obrywają, ta armia oczywiście zostanie szybko zdjęta. Wydaje mi się, że nawet ekspansja się może utrzymać. Gdzie są infestory? Mój Boże jedyny. Cóż za rzeźnia. Po prostu katastrofa istna. I kolejny drop się szykuje ze strony Polta. No właśnie, Marinesy to są naprawdę dobre jednostki, to trzeba w 100% im przyznać. Szczególnie te z upgrade'ami 3 na 3. Ostatni Stimpack w historii, Spawning Pool zniszczony. Polak no ma olbrzymią armię, ale pięknie sobie radzi z tym wszystkim. Polt po prostu gra tak jak należy, niszczy ekspansję, więc trzeba przyznać, że tu jest problem. No jest na dwóch bazach tylko teraz Polak. To jak zepsuł to, co przed chwilą tutaj było, aż no smutno mi się zrobiło, jak zobaczyłem 7 infestorów, które poszły pod nóż. Tu przynajmniej uda się chyba wybronić tą ekspansję, czy to nie, ekspansja padnie. Kolejna expa została zniszczona i lol, no 3 na 3 to jest zbyt potężna siła. Polt już się szykuje do kolejnego dropa, dosyć mocnego, 4 medivaki. Tu nie ma komu tego bronić, <laughs> Gdyby dał radę wypatrzyć i wysłałby na to koruptory, byłoby fajnie, ale nie da rady tego zrobić. Na wymianę baz chyba też mu się niezbyt szykuje, niezbyt chce iść i kolejne oddziały. Polt idzie raz górą, raz idzie dołem. Zatrzymał się i na Stimpaku teraz widzimy, HF oczywiście zostanie zniszczone. Widzi Polak chyba tutaj, co się dzieje. Nie widzi, Creep Tumor nie jest w dobrym miejscu. Rozciągnięte Marinesy, no i chyba teraz Polak ruszył Broodlordami do ataku Marines, natomiast co jest? Wymiana baz? W końcu będziemy mieli totalną wymianę baz, czy też nie? Chyba base trade w takim wypadku. Ciekawe, czy da radę cokolwiek tutaj zrobić. Lingi wróciły się, żeby spróbować to wybronić razem z infestorami. Ma w sumie na to jakąś szansę. Koruptorów jest naprawdę dużo w tym momencie i to przede wszystkim one obrywają, co jest najważniejsze. Padają też oczywiście tutaj Broodlordy, ale trzeba teraz stargetować te tory i one zostaną zniszczone. Lingi się już zbierają, Nerchio czeka swoją armią. Nie jestem pewny, czy da radę coś z tego wyjść. No źle to wygląda, supply 102, 121 do 96 i teraz gdzie są fangale? Nie ma, jest energia fangale, ale piękny split tą armią. W międzyczasie Broodlordy no niszczą. Ekspansja oczywiście zostanie zniszczona. Fungal za fungalem, ależ by się Bane'y teraz przydały, ale jeszcze kolejne fangale by się tutaj naprawdę jest. Gratulacje, Nerchio przegrywa to. No szkoda, niestety. Następny mecz nie wiem, jaki będzie, ale Polak już odpada, ale zapraszam do oglądania kolejnej gry. To będzie chyba Polt kontra nie wiem w sumie kto.